Siema, tu Karol.0G, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z MTA. Po dość długiej przerwie, ale no witam was w kolejnym odcinku. Ostatni odcinek był, nie wiem nawet kiedy, to było trochę dawno już i to z MTA to było na For Life'ie. I właśnie potem stwierdziłem, że For Life już dla mnie nie ma sensu, ze względu takiego, że fajny serwerek, nadal będę miał wielkie wspomnienia z nim, ale trochę się wypaliłem. Chyba za dużo chciałem po prostu grać. No i tak jak do tej pory ostatnio sobie wbiłem, to no nie mam weny, żeby pograć. No nie mam tak weny, żeby siąść, pograć, ponagrywać coś dla was. I właśnie przyszedł do nas serwer Phoenix. I tutaj właśnie podobało mi się. I ocenimy sobie dzisiaj ten serwerek. Jeżeli macie inne fajne serwery do oceny, piszcie w komentarzach, jaką ocenię. Więc co, zacznijmy może od przystanku. Mamy na start przystaneczek tutaj taki, pięknie, mamy magazyn, tak itp. Każdy przystanek jest, na różnych przystankach się różnią te miejsca, więc tutaj na przykład mamy takie teleporty. Oczywiście tam za niektóre płacimy. Na przykład 150 do Sawdy, no i tam sobie jedziemy. Ostatnio były rekrutacje do frakcji, wciąż są rekrutacje do frakcji. Więc jakby ktoś jeszcze wbił na serwer i chce być w jakiejś frakcji, to podania ciągle można pisać. No więc ten tego. Mój brat aktualnie jest w Sabdach, dostał się. Ogólnie fajnie to wygląda, pokazywał mi, no to naprawdę chłopaki fajne mają samochody. Fajnie to wygląda i fajnie jest to w ogóle zrobione. Dobra. Pojazdem publicznym jest rower. 7 dyszek leci, bajerancki sprzęt. Główny panel mamy pod F1. F1 odpalamy i mamy. Prawo jazdy i licencję nie mamy aktualnie żadnego, statystyki prac fajnie, bo nie trzeba jechać do danej pracy, do lokalizacji i sprawdzać, ile tego mamy. Informacje o koncie, czyli nasz login, seed, datę rejestracji itp. Twój majątek, łącznie zarobiona gotówka, to jest bardzo mi się podoba, bo można zobaczyć, ile od początku serwera zrobiliśmy, czy straciliśmy, czy jesteśmy bogaci od tego. Jak zacząć grę. No i tutaj dodają, codziennie chłopaki dodają to. Bo tutaj właśnie trzy serwery są pojazdy na ID, nie stwierdziliśmy, że nie ma sensu takowego systemu ID. Zamiast tego posiadamy zwykłe rejestrację pojazdu, np. SF23FD0. No i chłopaki fajnie zrobili, że nie ma pojazdu na ID, bo no niektórzy, no po co robić to? I 10 tysięcy samochodów na For Life już jest dla osób, które są bardziej bogate, bo to już są pojazdy na ID. To mi się też nie podobało. A i tak się dużo osób na tym nie zna, na For Life, więc jakie są typy organizacji na serwerze, no tam jest, no jest legalna i nielegalna, czyli zwykła oraz przestępcza. Możecie wtedy sadzić marihuanę, tak samo jak na Santori. Co dalej? Na magazynie najlepiej na start pracować, ja wam ten magazyn pokażę. Dobra.
Kolejna zakładka to jest twoje pojazdy. No nie posiadam żadnych pojazdów, no bieda w kraju. Mam niby kupić sobie teraz, mam iść na magazyn dzisiaj i uzbierać sobie pieniądze na jakąś furmanę, bo ogólnie jestem serwerem wiążę jakąś większą nadzieję, że on wypali i będzie kozak serwerek i będziemy grać tutaj. Bo na For Life wbiłem i nie. No na kopalnię wbiłem, tam coś pokopałem, ale tak to nie. Santori też grałem, ale to nie to jeszcze. Administracja serwera, tu kolejny. Lista twoich kar. Fajnie, że nie trzeba na forum wchodzić. Case opening, tu mamy skrzynki. Jeszcze nie dowiedziałem się, zapomniałem się zapytać chłopaków, jak to wygląda. I ustawienia. No tu takie ustawienia wizualne, status RP możemy sobie włączyć, wyłączenie czatów, name tag nasz możemy sobie włączyć i radio możemy włączyć. Ja na przykład mam teraz wyłączone, żeby pod nagrywki nie było. Po prostu wolę sobie podstawić sam muzykę. A bardziej mój montażysta Shibej. Więc co? Wchodzimy sobie do punktu, w którym musimy zacząć swoją przygodę. Czyli pod F11 mamy tutaj mapkę. Mapka będzie to poprawię, mówiłem chłopakom, że poprawili. Znajdujemy się w San Fierro do Herty. Jest dużo na mapie S, tu wchodzimy i mamy prawo jazdy kategoria A, B, C, C plus E. I co? Każde prawo jazdy coś kosztuje, B jest za darmo, więc mamy egzamin teoretyczny, to jest język, w którym uczestnicy odpowiadają na pytania. Uwagi, zachować uwagę, zachować uwagę oczywiście. No, gratulacje, zdaliśmy egzamin. Wystarczy tylko mieć 8 poprawnie, czy jak popełnicie 2 błędy, nic się nie dzieje. No to co, zaczynamy egzamin praktyczny. Dane? Pomyślcie, zdałeś egzamin praktyczny na prawo jazdy kategorii B, gratulacje. Prawo jazdy jest banalnie, banalnie proste do zdania, więc jak ktoś naprawdę boi się tu przyjść i zdać prawo jazdy, tak jak niektórzy na For Life, że widziałem, jak gościu 10. raz robił łuk i nie zdał rady tego łuku zrobić, więc zapraszam tutaj prawo jazdy zdacie na 110% nawet. To ja korzystam z przystanku. A właśnie, jeszcze jedna komenda ważna dla was. Jak jesteście graczami na tym serwerze, wpisujecie ukośnik pracę.
I wyskakuje wam takie coś. Magazynier, lokalizacja, wymagania brak. Sweepery, lokalizacja, wymagania brak. Kelner 200 RP, Dodo 400 RP, Lawety 800, Kurier 1200, Szambiarz 2000, Nasionek, no to jak macie, jesteście w organizacji przestępczej, no to 3500 RP plus organizacja przestępcza i górnik 4500 RP. Więc to mamy wszystko. I co, ja lecę na magazyn i widzimy się tam za chwilę. Pozostały czas 60 sekund. Widzimy się na miejscu. W takim miejscu wysiadamy. Tutaj się znajdujemy. Jesteśmy na Las Venturas, Whitewood. I co, tu możemy sobie przeskoczyć, możemy też przejść tamtędy. Oj, sobie bramkami. Pokażę wam od razu, jak działa bankomat. Jak podchodzi się sobą pod bankomat. I klikacie sobie na przykład 100 setę i wpłać. No i wpłaciliśmy sobie. A ja sobie wypłacę. Bo wolę mieć pieniądze w gotówce. Tutaj też się znajdują rowery. Panel na górze. Fajnie wyświetla się tam coś. TikTok i coś tam jeszcze nie pamiętam. Jak będziecie sobie chcieli, to sobie zobaczycie. Aha, ulepszenia. W końcu ulepszenia dodali, panowie. Albo ja jestem ślepy i nie widziałem tego za pierwszy raz, jak tu przyszedłem i rozniosłem parę paczek. Bieganie. Odblokowujesz bieganie postaci 600 expa. Zwiększona szansa na exp to jest 1000 expa potrzebne. Zwiększona szansa na RP 1400 i większy zarobek 2700. To fajne to jest bieganie, najlepsze to byłoby. Więc co? Rozpocznij pracę. No i mamy teraz takie coś, na dole mamy udaj się do punktu, aby odebrać paczkę. Zarobiona gotówka, zdobyta reputacja, przeniesione paczki i przepracowany czas. Konto premium można sobie kupić, to działa tak samo jak na każdym serwerze, czyli po prostu macie 25% więcej zarabiacie po prostu dzięki temu. I jakieś inne benefity jeszcze, więc... O, dostaliśmy z pierwszej paczki od razu RP i jeszcze expa dostaliśmy w pracy. No to expa dostajecie za każdym razem, jedynie tego. Nie, nie za każdym razem. Czyli dobra, expa dostajecie tam też tak samo chyba często jak tego. Jak reputację. To w sumie fajnie, bo tak to czas szybko by się nie wbijało tak to paczki będzie się wbijało trochę dłużej. A magazynier mi się przypominają stare czasy dobre na For Life'ie. Jak się grało i ten pierwszy magazyn był. Naprawdę mi się to przypomina. Tam ten magazyn był lepszy niż ten co teraz jest. Ten co teraz jest magazyn to lipa, Lipton. Nie jest najgorszy, wiadomo, bywały gorsze. Ale no, tamten miał jakiś taki swój klimacik.
Dobra, więc my roznieśliśmy 5 paczek. Dostaliśmy jeszcze jedno RP i 3 XP, więc mamy już 10 RP równe. Drogi panie, ja chciałbym zakończyć pracę. Dziękuję. Więc co, zakończyliśmy pracę jako magazynier. Co wam mogę pokazać jeszcze? Pokażę wam jeszcze sweepery. I to będzie tyle chyba wam, co wam dzisiaj mogę jeszcze pokazać. O, jeszcze mogę tak szybko. Na szybkości wam pokażę jedną rzecz. Dopóki pamiętam. Jak was trochę zachęcę. Domki wszystkie możecie sobie opłacać, ogólnie panel tak wygląda. Tak. Fajny ten dźwięk jest jak z GTA San Andreas. No i tu macie wszystko, koszt 200 zł na dzień, wielkość 6x6. Wejdź do mieszkania i tu macie sobie przedłuż mieszkanie, zamknij, otwórz dom, edytor lokatorów, edytuj wnętrze, zwolnij posiadłość, opuść panel. Mieszkanie każde wygląda podobnie bardzo, tak wygląda mieszkanie. Możecie sobie je sami malować, wystroić, więc coś jak na Santori. What the fuck? No i dobra. DJ Nos jest dobry. No i tu mamy bazę Sawdów. Ogólnie ten tego, więc my sobie tu wskoczymy. Widać tutaj jakieś jednostki, bo chciałem głównie pokazać te samochodziki, fajnie to wygląda. Ja. I baza ogólnie fajna. Więc jakby ktoś chciał być w Sawdach, albo w policji, w medykach, czy tam w TSA, czy w SARze, piszcie tutaj, dołączcie na ten serwer, napiszcie podanie, wymagań jak na razie nie ma, serwer się dopiero rozwija, on poszukuje nowych graczy, którzy będą chcieli przyjemnie spędzić czas. I naprawdę daję szansę temu serwerowi, że on się fajnie rozwinie. Aż dzisiaj sobie pogram na nim, bo chcę sobie coś zrobić, żeby nie było tak, że serwer się rozwinie, bam, takie pójdzie uderzenie, będzie 100 osób, 200 osób, a ja tu zostanę z ręką w nocniku, bo nie chciało mi się grać. A potem powiem, no mógłbym grać tutaj, no mogłem grać. Januszujemy tutaj. No więc takie są pojazdy, tutaj stoją w środku, więc ogólnie fajnie to wygląda. I też tam, jak mój brat tam grał, to właśnie mówi, że fajnie to wygląda. Fajna jest ekipa tam w policji, fajny jest tam lider, więc ogólnie na plus. To co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Ja się z wami żegnam. Cześć, siema. Ale jeszcze powiem wam, że wpadajcie do linku w opisie, w opisu. Tam znajduje się link do Discorda chłopaków. Znajduje się też IP tego serwera. I co? Ja się z wami żegnam. Cześć, siema.